Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą w sobotę. Jak widzicie, u nas cały czas coraz więcej śniegu. No tak, moje świerki, które odśnieżałam, zobaczcie, z powrotem są zasypane. Całą noc dzisiaj sypało. Wszystko pozasypywało jeszcze bardziej. Także moja praca raczej się na nic nie zdała, o tyle tylko, że mniej po prostu jest na tych choinkach, bo byłoby dwa razy grubsza, dwa razy grubsza warstwa. No, śniegu jest bardzo dużo i nie ma zamiaru być mniej, bo zapowiadają codziennie opady, więc nie ma się na razie co spodziewać, że będzie lepiej. Tyle tylko, że temperatura troszeczkę jest wyższa, to znaczy minus dwa trzy stopnie, ale śnieg, ale śniegu ciągle przybywa. Wyszliśmy teraz trochę pochodzić, bo przestało padać, przestało sypać, ale godzinę temu jeszcze bardzo sypało, także nic nie było widać. Ramzes, przestań jeść ten śnieg. No przestań zjadać ten śnieg. <laughs> Dobry śnieg? Dobry? No coś ty, Ramzes. Chodź. No chodź, idziemy troszkę się przespacerować. Chodź. No wyjątkowa w tym roku zima. W zeszłym roku o tej porze też był śnieg, ale było go o wiele mniej. Ciekawa jestem, czy utrzyma się taka biała zima na święta. No jeszcze trzy tygodnie, więc nie wiem. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu ma być cieplej, więc pewnie wszystko zacznie topnieć. Zobaczymy. Na razie jest pięknie. No jedno tylko w tym jest minusowe, że żadnych gałązek nie mogę ściąć, ani świerkowych, ani sosnowych, ani żadnych innych, żeby zacząć robić dekoracje świąteczne. Powoli już przygotowywać, bo jest wszystko tak zasypane, że, że niestety, ale Wszystko bardzo mokre. Będę musiała pójść do lasu, tam do tej zwalonej sosny, trochę ją oczepać i tam sobie pościnać sosnowych gałązek, ponieważ chciałam zrobić girlandę z sosnowych gałązek jako dekorację nad wejście do kuchni. Tam nad tą, nad to duże okno. Zawsze tam mam zawieszone, zawieszoną kurtynę świetlną i właśnie nad tą kurtyną chciałam jeszcze zrobić girlandę sosnową. Więc muszę się po niedzieli wybrać do tej zwalonej sosny, tam od, wziąć coś, odśnieżyć ją i sobie te gałązki poprzynosić, bo oprócz tego jeszcze chciałam zrobić do skrzynek po kwiatach na parapety zrobić też właśnie takie, takie dekoracje sosnowo-świerkowe z szyszkami. Także muszę poprzynosić, pooczepywać trochę tego śniegu. No bo zobaczcie, no jak przynieść taką gałąź, jak ściąć taką gałąź, skoro ona jest oblepiona śniegiem, bo ten śnieg jest mokry i on przy, do gałązek się przykleił. Także będę musiała pościnać, przynieść do domu, <laughs> włożyć gdzieś do łazienki, żeby to wszystko odtajało, wyschło, troszkę przeschło i dopiero zabrać się do pracy. No już chodzi się tutaj po, po śniegu. Oj, coś tam było, chyba kot za siatką. Ramzes po, pognał. No niestety kot nie, koty nie są jego ulubieńcami. Uciekł. Ramzes pamięta, gdzie był gołąbek. I teraz za każdym razem, jak wychodzi, to przychodzi tutaj sprawdzać, czy już go nie ma. Jak zapamiętał, a to już przecież było dobrych kilka dni temu. I wącha, i sprawdza. No nie ma, nie ma gołąbka tu już. Jak pies potrafi zapamiętać miejsca. <laughs> Nie ma tam nic. Ramzes, chodź.
Chodź. Idziemy. Patrzy, bo wie, że tam sarny przychodzą, bo akurat tutaj na tej wysokości za siatką są sarny zawsze. Nie, już kotka tam nie ma. Nie ma już kotka. Jeszcze sprawdza, czy przypadkiem tam nie ma. No chodź, idziemy już do domu. Chodź, chodź. Idziemy do domu. I dzisiaj znowu zaniosę sarną jabłka, więc mam tutaj w wiadrze przygotowane jabłka i orzeszki dla wiewiórki. Może uda mi się z, te, z tamtej strony wrzucić to do, do tego karmnika, bo tak zawsze od tej strony wrzucam, chodzę po drabinie, ale może uda się bez drabiny. Dobrze, więc idziemy. Dzisiaj furtka już nie zamarzła, bo, bo nie ma takiego dużego mrozu na szczęście. Jest tylko około minus dwóch stopni, więc jest taka fajna pogoda. Tutaj przejdziemy. Wszystko zjadają, jak widzieliście na wczorajszym filmie. Wszystko jest wymiecione do ostatniej skórki. Zobaczcie, tutaj jak pokazywałam wam, wysypywałam całe wiadro jabłek i nie ma, nie ma już śladu. Więc myślę, nie daję im aż tak dużo, żeby, żeby się... A, a tam co się sypie z góry śnieg? Może wiewiórka. Dobrze, albo ptaki. Dobrze, teraz idę tutaj. Widzicie, tutaj jeszcze Jest mój ogród, więc spróbuję podejść z tej strony do karmnika. Może uda mi się. Tutaj już jest to, to już jest działka sąsiednia. Natomiast to wielkie drzewo jeszcze należy na szczęście do nas. Zobaczę. A, bez problemu uda się tutaj wrzucić. I sobie postawię te orzeszki. Myślę, że nie spadną. O, i tutaj bez problemu sięgnę. Dobrze, powrzucam i zobaczymy. Ok, orzeszki już w karmniku. Daję im niewielkie ilości. Lepiej częściej niewielkie ilości, bo one, żeby się nie przyzwyczajały zbytnio, ale ptaki tam między gałęziami czuwają i pełno śniegu spada. Także mają i sarenki trochę. Ja wiem, że to dla saren jest nic, taki trochę jabłek, ale zawsze coś. No niestety teraz to już zupełnie nie znajdą nic, żadnego źdźbła trawy, żadnego listka. No bo zobaczcie, wszystko jest zasypane. Wszystko, wszystko, wszystko. Także naprawdę zwierzęta mają teraz bardzo ciężko. Nie mogą nic znaleźć. Dlatego dokarmiam ptaki, dokarmiam sarny, dokarmiam wiewiórki, dokarmiam co się da, bo po prostu jest mi ich żal. A to są tacy nasi tutaj leśni przyjaciele. Piękna jest ta zima, ale dla zwierząt jest ciężka. Na pewno ciężka. Dobrze. Ale pięknie stąd widać bielusieńki ogród. No dobrze. Zamykamy.
A, znowu z góry się coś sypie. Znowu z góry sypie się śnieg. Dobrze, więc to już mamy. Takie czapy wiszą. Ja nie wiem, czy jeszcze zapowiadają śnieg, ale zobaczcie, no trochę już tego śniegu chyba wystarczy. <laughs> Lipa biała, wszystko białe, brzoza biała, pięknie to wszystko wygląda. No dobrze, to tyle z ogrodu. Czas iść do domu i przygotować materiały, ponieważ jutro chciałam Was zaprosić na robienie świątecznych stroików. O, zobaczcie, jak schodzę do piwnicy, to tutaj właśnie u góry zimuje nietoperz. Nie wiem, jakim sposobem wchodzi. Tutaj mamy u góry dach, jak się schodzi do piwnicy i tam chyba jest jakaś przerwa między murem a dachem od spodu i on co roku zimuje. W zeszłym roku zimowały dwa. W tym roku widzę jest na razie jeden. Zobaczcie. Tutaj sobie śpi całą zimę aż do wiosny. I jak on już znika stąd i nie ma go, to już wtedy wiem, że już będzie wiosna i już można się szykować do ogrodu. A tak to sobie tutaj śpi, jest niegroźny, nic się nie dzieje. A z ogrodu to na razie wszystko.